Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku chciałem wyjaśnić, dlaczego nie ma u mnie filmów. Powód jest tylko jeden. Fala upałów, jakie nawiedziły mój region, w którym mieszkam, no niestety nie pozwalają mi na logiczne myślenie, a tym bardziej mówienie do Was w sposób właśnie logiczny. Temperatury u nas są na tyle wysokie, że no naprawdę, moi drodzy, nie da się normalnie myśleć. Najniższa temperatura, jaka aktualnie była, jest to 37 stopni. Dzisiaj nagrywam, gdyż wreszcie temperatura spadła poniżej 33 stopni, ale mimo i tak jest strasznie gorąco. Także wiecie już, dlaczego nie nagrywałem filmów. Po prostu nie dałbym rady. Dobra. Moi drodzy, oczywiście chciałbym wszystkich moich subskrybentów, widzów zaprosić do grupy facebookowej prywatnej zamkniętej. Link do tej grupy jest w opisie filmu. Oraz proszę odpowiedzieć na te dwa pytania, które umożliwią Tobie przystąpienie do tej grupy. Zapraszam także do mojego Instagrama. Link do Instagrama jest w opisie filmu. Oraz bardzo serdecznie zapraszam do sklepu snumizmatyka.pl, internetowy sklep dla kolekcjonerów. Wystarczy wejść sobie na stronę S-Numizmatyki, wybrać niezbędne rzeczy, które Wam są potrzebne czy przydatne do prowadzenia Waszej kolekcji, no i je zakupić. <clears throat> Przepraszam. No a wiadomo, że zawsze fajnie jest dostać jakiś rabat, więc moi drodzy, na kod Rostek 2022 zostanie Wam odjęte 10% od sumy, którą musicie opłacić. Oczywiście kod rabatowy wpisujecie w podsumowaniu zakupów. Dobra. Moi drodzy, dzisiaj tematem 5 zł z roku 1936. Jest to 5 zł z żaglowcem.
Przepiękny egzemplarz. U mnie już jest długie lata. Niewytarty. Z pełnym lustrem menniczym, choć te światełko mi nie pozwala wam tego pokazać, gdyż to światło LEDowe. Ale jak widzicie, moneta w zupełności niewytarta, mennicza. <clears throat> Zaczniemy, moi drodzy, od danych na tej monety. A więc tak, moi drodzy, mamy tutaj 11 gram srebra próby 750. Średnica monety to 28 mm. Obrzeże ząbkowane, stempel zwykły. Moneta okolicznościowo obiegowa. Co jeszcze mogę tu powiedzieć? Aha. Projektantem monety był pan Józef Aumiller. Nakład to 1 000 000 sztuk. Moneta oczywiście wybita w mennicy państwowej, czyli w mennicy warszawskiej. Wprowadzona do obiegu 23 grudnia 1936 roku, a wycofana 22 listopada 1939 roku przez władze Generalnej Gubernatorni. Monetę wybito, moi drodzy, moneta upamiętniała 15. rocznicę budowy portu w Gdyni i dlatego my mówimy w Polsce na to żaglowiec, a Amerykanie opisują naszą tą pięciozłotówkę jako Seaport Gdynia, czyli port w Gdyni. No ale Amerykanie swoimi prawami się rządzą. Na Polonie piszą Queen Jadwiga. <clears throat> No ale co zrobić? Moneta naprawdę, jeśli jest w stanie przynajmniej ten -1, naprawdę pięknie się prezentuje już później w takiej mocnej patynie. <clears throat> I moi drodzy, no monetę jeszcze parę lat temu, 3-4 lata temu można było w stanach pierwszych za nieduże, naprawdę za nieduże pieniądze kupywać. A tymczasem ta moneta na tyle już zdrożała, że nawet monety nieogradowane w stanie pierwszym potrafią bardzo dużo kosztować.
Ceny naprawdę mocno wzrosły. Moneta warta niegdyś te 500-800 zł, aktualnie w stanie pierwszym, bez gradingu, moi drodzy, to jest wydatek około 2000 w licytacjach, 2,5. No a na OneBicie bardzo piękny egzemplarz w stanie 1-1 sprzedał się, moi drodzy, za 2912 zł. No wiadomo, że małe to pieniądze nie są. A jeśli chodzi o grading, to jest jeszcze większa przepaść cenowa, jeśli chodzi o tą monetę. Moneta ogradowana w NGC z notą MS65, zapakowana oczywiście w slab w NGC. Naprawdę moneta cud, miód i maliny, jeśli chodzi o stan zachowania. No i moi drodzy, ta monetka sprzedała się za 8510 zł. Także widzicie teraz różnicę między właśnie tym gradingiem a monetą luzem. No warto tak gradować monety. Oczywiście jeśli ktoś to robi dla biznesu, to jak najbardziej, a jeśli ktoś się zastanawia, czy coś ogradować, no to moi drodzy, no warto. Ja mam dużo slabów, naprawdę ja bym sobie mógł tymi slabami jedną ścianę wyłożyć spokojnie. Ale nie chcę mieć wszystkiego w slabach. No i od czasu do czasu monety, które po prostu nie mogę zdobyć luzem, kupuję w slabie i to rozłupuję. <clears throat> Także, moi drodzy, ceny znacie, moneta piękna, nakład milionowy. Ale proszę pamiętać, że z tego miliona jak zostało może z 200 tysięcy, to jest maks. Wiadomo, okupacja niemiecka trochę zebrała tych monet. Później PRL zebrał tych monet dość sporo. Także nakładu milionowego to na pewno nie ma. Okej, dobra. To będzie na tyle, moi drodzy. Oczywiście zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, o kliknięcie przycisku subskrypcji. A pozostałym, którzy już zasubskrybowali, dziękuję za komentarze, łapki oraz za wasze subskrypcje. Jeśli chodzi o konkurs, Prawdopodobnie go zrobię, jak wrócę z urlopu, czyli będzie to gdzieś w okolicach między 15 a 20 sierpnia. Także nie martwcie się, konkurs na pewno się odbędzie. Ok, to będzie na tyle, moi drodzy. Dziękuję za przybycie, dziękuję za obejrzenie w ogóle tego filmu. Więc do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.